Cześć, z tej strony mistrz FIDE Mateusz Bronowicki. Zagramy sobie partię na chess.com. Wylosowaliśmy zawodnika z rankingiem 1564 i nastąpiły E4, E5. No, wyprowadzamy figurkę, skoczek F3, skoczek C6 i tutaj możemy sobie przejść do różnych debiutów, a ja wybiorę sobie goniec na C4 i będę udowadniał, że tutaj partia włoska jak najbardziej jest do grania. Goniec C5 i C3. C3 zagrałem ze względu na to, że chcę dojść do D4, a jeszcze wcześniej nie mogłem D4, ponieważ czarne figury tutaj bardzo dobrze ten punkt trzymały. Dlatego zagrałem C3 i H6. I wydaje mi się, że H6 jest chyba błędem, jest to ruch, który nie do końca walczy o centrum, dlatego ja tutaj już będę próbował przejmować inicjatywę ruchem D4, CD, ED, CD. Oczywiście to jest jedyny ruch sensowny, to jest ruch goniec B4 szach. Po każdym jakimś odejściu na B6 czy na E7 to my możemy już tam grać D5 i kolejne figurki zganiać. Dlatego tutaj goniec B4 nastąpiło i ja może spróbuję zagrać ruch konik na C3 i zaraz będę tutaj próbował kończyć rozwój, grając goniec. Dobra, bicie, nastąpiło bicie i D6. Kończymy rozwój. Pytanie, czy czarne chcą tutaj wyskoczyć gońcem na G4 i walczyć o punkt D4 jakoś ze związaniem. Raczej nie, bo ten pioneczek tutaj ładnie wspiera, dlatego ja nie boję się goniec G4, zagram roszada i po goniec G4 możemy się zastanowić nad tym, czy są w obozie czarnych jakieś słabości. I widzę tutaj taki motyw, tylko nie wiem jeszcze do końca, czy mogę go zastosować, bo odpowiadając sobie na pytanie, gdzie są jakieś słabości w obozie czarnych, no to widzimy, że pioneczek na B7 nie jest broniony. No i widzimy też, że ten pioneczek na F7 też jest taki newralgiczny i my możemy spróbować go jakoś przyatakować. I chodzi o to, że tutaj jest taki ruch hetman B3, czy tutaj nie ma jakiegoś podwójnego uderzenia i ta pozycja będzie może problematyczna dla czarnego i zobaczymy, jak tutaj przeciwnik zareaguje. Zbił na F3. No dobrze, zbił na F3. Mogę wtrącić na F7, mogę zbić na F3. Wydaje mi się, że bicie na F3 jest spokojne, ponieważ no, tam F7 czy B7 nie ucieknie w każdym razie.
Białe otrzymały parę gońców. Ten król po linii G, że jest otwarty, jakby nie stanowi jakiegoś problemu, ponieważ nawet takiego wyskoku nie ma sensownego. Trzymamy gońcem to pole, a jak będzie trzeba, to zagramy król H1, wieża G1 i tam nie ma problemu, po prostu król jest bezpieczny, a czarne na razie nie mają rozwoju pełnego i na pewno czy pioneczek B7, czy pioneczek F7 zaraz tutaj zginie. Wieża B8, no to już na pewno jest złe, bijemy na F7, król F8. No i teraz pytanie, co dalej? Wzięliśmy pioneczka, czy nam coś grozi? Na razie nic nam nie grozi, ten goniec chyba jest bezpieczny, chociaż tam jakieś może konia 5 wchodzi, ale to tego bym się nie bał. Może trzeba zrobić tak, żeby zagrać F4, F5. Z tego względu, że te pionki rzeczywiście troszkę są słabe, a jak zagram F5, to taki łańcuch powstanie, gdzie przeciwnik nie będzie mógł nic zrobić. Kolejną rzeczą jest tak, że może trzeba zagrać goniec H5, żeby tutaj hetman F7 przyszykować z matem, ale pewnie tam przeciwnik zagra hetman F6 i się obroni. Także no nie wiem, co wybrać. No dobra, wybiorę ruch F4. To zobaczymy. Białe mają pioneczka więcej, białe mają centrum, białe mają parę gońców. Nastąpiło oczywiście hetman F6. No i teraz pytanie, gdzie odejść. Tutaj jak odejdę, spoko, ale też mogę odejść tutaj i wtedy będę robił nacisk na C6 i będziemy grozić bicie i nie będą czarne mogły odbić, bo wieża na B8. Także ja zagram goniec na D5. Szacha się nie boję, król zagra na H1, konik E7. No to okej. Konik E7. Pioneczek tu jest pilnowany, tu jest pilnowane. No zagram król H1. Wystarczy, że skończymy rozwój, a czarne figury też nie są jakby dobrze skoordynowane, ponieważ tam ten król tutaj przeszkadza, bicie na D5 oczywiście hetmanem i on tu mi proponuje wymianę hetmanów. Pytanie, dla kogo to jest korzystne? Wydaje mi się, że w tej pozycji wymiana hetmanów jest dla niego korzystna, ponieważ to on ma tak naprawdę problem z królem, a ja zagram jakoś tak aktywnie. I kolejna rzecz jest taka, że ten skoczek nie ma jakiegoś dobrego pola na szachownicy. Jakby jest ograniczony, nie ma takiego punktu jakiejś fortecy, na polu, który mógłby stanąć i tam stać, a w tym momencie te pionki bardzo go ograniczają. Dlatego to na pewno jest dla nas dużym plusem. A z kolei tutaj B5 przeciwnik zagrał. Czy to ma jakiś większy sens? Pytanie.
Jak ja bym skonsolidował swoje wszystkie figury i szukał słabości. Tutaj jest słabość, gdybym zagrał tak, gdybym zagrał F5 i tutaj zdwoił się po linii G, no to pytanie, czy to nie będzie dobre. No jakiś plan trzeba mieć, więc ja tutaj zagram wieża G1. Nam 2 minutki zostały, dlatego będziemy tu troszkę musieli przyspieszyć tempo. No, punkt G7 rzeczywiście jest taki odstający i możemy się tutaj przykolegować troszkę. Jak zrobimy nacisk, to jeszcze czasem będą jakieś strzały na H6 i wtedy po linii G coś tam przyatakować, także on zagrał G5. Pytanie, czy ruch G5 w ogóle ma jakieś tutaj podstawy, żeby... Wydaje mi się, że to jest jakiś beznadziejny ruch i to tylko daje nam grę. Zbijemy, zbijemy, goniec G5. Pytanie, czy tutaj na H2 jakieś maty będą. Ale to raczej prosto obronimy, a ten król czarny też jest odsłonięty. To samo on zbić na F2 nie może, bo zaraz nastąpi wieża F1 i po linii F nie wytrzyma gry. Pytanie, bicie na G5, pytanie, czy na H2 są jakieś kombinacje, ale tutaj nic nie ma. Hetman F2 nie mogę... A, hetman F2 może zagrać, ponieważ ja chciałem zagrać wieżę F1, ale oczywiście wieża F1 byłoby błędne, ponieważ byłoby wieża H2 mat. Dobrze, hetman tak, no muszę się obronić tutaj. Hetman G3 przypilnować. No nie ma jak tutaj wprowadzać tych figur. Jakby są właśnie troszkę ograniczone, a ja zaraz, co ja zaraz będę chciał zagrać? Pierwsza rzecz, że zawsze każda wymiana hetmanów już teraz jakby mi się opłaca, bo mam dwa pioneczki więcej w końcówce. A dobrze, król E8. Król E8, no to wydaje mi się, że jak otworzymy tutaj tę linię, no to będzie elegancko. A jak otwieramy linię? Zagramy E5 i taka jest super, taki super pomysł jest, żeby po tym zagrać D5. No i wtedy ten skoczek będzie musiał odejść i ja tutaj sobie odbiję figurą, no i będą szachy na króla i tam naprawdę niebezpieczeństwa. Dlatego on zagrał król D7, może i słusznie. No i teraz, no dobra, podciągnę wieżyczkę, no bo co innego zrobić? Trzeba grać wszystkimi figurami. Pewnie zagrał wieża G8, pewnie zagra, ale to chyba wieża G8 to zagram F4 i tutaj jakby przytrzymam punkt G5, punkt H2 też jest obroniony, a jak nasze ciężkie figurki zaraz wejdą do gry, no to ten król rzeczywiście może być atakowany. No i po biciu ja tutaj właśnie przygotowałem ruch D5, no i nie widzę jakiejś sensownej tutaj reakcji dla czarnego.
Ten król zaraz mata dostanie. Tylko jeszcze musimy uważać na to, jak hetmanem odejdziemy, to żeby czarne nie miały ruchu hetman na F3, ponieważ no, będziemy musieli zagrać wieża G2 i się troszkę tutaj powiążemy. Także, no ale dobra, skoczek odchodzi, bije wieża E5, grożę zagrać wieża E7 i na C7 będzie słabość. Tak. Okej. A to mogę chyba od razu już rozwiązać sytuację, ponieważ tu bicie na E5 jest jedna rzecz, ale druga rzecz, że tutaj od razu mogę chyba na E7 zbić i po goniec E7 on nie może odbić, bo jest wieża E5 i widełki, podwójne uderzenie, chyba że po goniec E7 jeszcze jest wieża G8. Goniec E7 będzie wieżyczka G8 i w sumie wisi nam hetman, nie mogę zbić na G8, bo na H2 będzie wisiało. No dobra, to ja rozwiążę ten problem w taki sposób jednak. Zagram wieża E5. Tam był taki wariant, jak już bym zbił na E7, wieża G8 i bym się cofnął gońcem na G5, no to okazuje się, że czarne mogłyby mi zbić na G5 i nie mogę odbić, ponieważ tutaj mat jest. Ok, zagrał konik na G6. Skoczek G6, ja muszę tutaj odejdę w taki sposób, żeby tutaj grozić. Została nam minutka. No jak na zawodnika 1500 tam całkiem przeciwnik przeszkadza i nie jest tak prosto wygrać taką pozycję i trzeba być uważnym. No dobrze, to teraz już zagramy wieżyczka F7 i no chyba w tym momencie już tutaj jest dobrze. Król E8 będzie musiał zagrać, my zagramy hetman C7, a to wtedy na H2 jeszcze będzie chciał nam oddać i nie damy mata. Pytanie, czy coś nam grozi? Jak nic nie grozi, to zagram wieża C7. I utrzymam siatki matowe, a on tutaj na H2 nigdzie nie może, hetman F3 nie może i no i nie wiem, co zagra. Grożę wieża E1, i król F8, hetman D6, tak. I wszystko z szachami, musimy pamiętać o tym, żeby czasu nie oddawać przeciwnikowi. No chyba to takie najważniejsze w takich otwartych pozycjach, bardzo dynamicznych. Król F8, no dobra, król F8, hetman D6, wjeżdżamy. Wjeżdżamy z buta, jak to mówią. I nie ma co zrobić. Skoczek E7, no i tutaj oczywiście hetman E7 i kończymy. Widzieliśmy efekt partii, gdzie Zagraliśmy partię włoską i gdzie tutaj był największy błąd czarnego? No, czarne popełniły błąd taki, że goniec G4 wydaje się już podejrzany, ponieważ są dwie słabości. Goniec na C4 zrobił swoją robotę i pojawiły się motywy. Oczywiście powinny czarne tutaj rozwijać figurki. Kolejną rzeczą jest to, że sam pomysł goniec B4 i oddawania tutaj gońca za skoczka nie jest jakby takim pomysłem no, strategicznie dobrym, ponieważ my pioneczkiem odbijamy do centrum. Jeszcze tam pojawiła się taka opcja, że goniec A3 często wychodzi. Jak goniec A3 wyjdzie, to będzie się przyglądał na pole F8 i to będzie utrudniał czarnemu zrobić roszadę. A po D6 ewentualnie też często wchodzi to, że jak białe zrobią roszadę, wieża E1, to dążymy do E5 i otwieramy tą pozycję. To takie częste idee z gambitu Evansa. Także, a później już co? Czarne sobie nie poradziły z tym, że mają pioneczka mniej. Tutaj mamy silne centrum, które jest bardzo dobrze pilnowane, a ruch G5 już troszkę podejrzany jest. Ja wiem, że otwiera linię H, ale jak widzieliśmy po tej linii H my trzymaliśmy bardzo dobrze ruchem hetman G3 i nic nam nie grozi. A w tym momencie te dwie figurki są poza grą i wydaje mi się, że wiele takich rzeczy małych się złożyło na to, że czarne przegrały tą partię. To by było wszystko na dzisiaj. Na razie, cześć.